Do you really know how much I love you every day? Do you know how hard these little words are that you say? And your words come in and are running through my heart. And the feeling is bad, I just feel so sad and my head must start.
Cześć, siemanko, z tej strony Słowik. W dzisiejszym odcinku prasowanie słomy. Nie wiem, czy będzie widać. Ja już tam na usługach prasuje mi sąsiad. A my co? Palimy nabytek z ostatniego sezonu, bo musi zarobić na siebie. Więc co? Palimy go. Jedziemy po przyczepę na tył i jedziemy zbierać kostki. Jedziemy już na pole z przyczepą. O, tu u sąsiada już ładnie pozbie prasowane kostki. Ciekawe, jak to mu prasował. A tu zajedziemy na sąsiada tego. O. O kurde. To on sobie nową kabinę założył. Czekaj, zgasimy. O. Witam sąsiada.
A witam, witam.
No widzę, że jakiś lifting, nowa kabina. W sześćdziesiątce, nie puszka. Chyba pomalowana nawet, sześćdziesiątka, no.
No. Już się przydało, bo już w tamtej to już mnie łeb bolał, jak cały dzień się jeździło, tutaj może trochę lepiej. Zawsze i więcej miejsca.
No. Na grubym dachu, no ładnie. Prasa chodzi. No i co? Będzie zbierania kostka, kostek bardzo dużo. Ale jakoś będziemy zbierać. Czasu mamy dość dużo. A więc co? Widzimy się w dalszej części filmu. Dobra, ja tu poprasowane jedno pole. Zbieramy kostki. Eee, Sąsiad, kurde, jakiegoś wehikuła wyciągnął. Stwierdził, że nie może być gorszy, nie może mieć jednego ciągnika we wsi. Jakiś... I właśnie zgasił ten wehikuł i teraz już nie odpali. Jakiś wehikuł tam wyciągnięty został. Na zbieranie kostek. A to zobaczycie u niego na kanale, gdzie serdecznie zapraszam. A my co? Może jakiegoś... Może jakiegoś timelapsa się zrobi z zbierania kostek. Jeszcze zawołałem ich tu, żeby pojeżdżali i zbierali. No, to widzimy się na jakimś timelapsie.
Look at my face, I can hear you. Just how I feel, I will tell you. Wake up and start, feel emotions. When you're dancing, I take love. We are the kings of the music. I wanna be your illusion. Wake up and start, feel desire. When the beat is coming up. Look at my face, I can hear you. Just how I feel, I will tell you. Wake up and start, feel emotions. When you're dancing, I take love. We are the kings of the music. I wanna be your illusion. Wake up and start, feel desire. When the beat is coming.
Więc co, zajechałem tutaj na tył. Myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym zakończymy żniwa. Ostatnie pole wymłócimy. No i możliwe, że wyciągniemy pług podorywkowy i spróbujemy zrobić podorywkę gdzieś na jakimś polu. Także trzymajcie się, cześć i do następnego.